Witam bardzo serdecznie w pierwszym dniu naszego pielgrzymowania. Już za chwilę rozpoczniemy mszę świętą, po której wyruszymy na pielgrzymkowy szlak, który będzie upływał pod hasłem Daj Świadków.
Bracia i siostry, w czasie tej mszy świętej, którą sprawuję w waszej intencji i w tych intencjach, które w sercach niesiecie na Jasną Górę, szczególnie gorąco proszę Boga, aby żaden i żadna z was nie żałował tego wysiłku na myślenie, na modlitwę, bo to jest czas, który może zadecydować o dalszym pięknym życiu. To jest czas przemiany, to jest czas, który rzeczywiście przyniesie owoc.
Zakończyliśmy przed chwilą mszę świętą, a teraz zapraszamy do wspólnego pielgrzymowania razem z nami drogą z Warszawy na Jasną Górę. Historyczne miejsce dla wielu Polaków, również dla nas jest miejscem historycznym. Tu łączymy się z Warszawską Akademicką Metropolitalną Pielgrzymką i idziemy razem na pielgrzymkowy szlak. Plac Zamkowy, pozdrawiamy bardzo serdecznie i zapraszamy w drogę z nami.
Obiad to głośno. Tu wojacy! Tu wojacy! Wojacy was witają! Wojacy was witają! Wojacy was kochają! Wojacy was kochają! Wojacy pozdrawiają! Wojacy pozdrawiają! O, piękne pielgrzymowanie! I jeszcze raz głośno!
Dobiega końca pierwszy dzień pielgrzymkowych zmagań, który upłynął pod znakiem wielkiego trudu i zmęczenia, a to za przyczyną zmiennej aury. Towarzyszyły nam wysokie upały, a później chłodzący deszcz. Pomimo to czujemy wielką satysfakcję i radość z tego, że doszliśmy do pierwszego odpoczynku, jakim jest Gawartowa Wola. Dzisiejszy dzień upłynął nam pod hasłem Kościół jako nasza wspólnota. I faktycznie odczuwaliśmy tę wspólnotę, idąc pielgrzymkowym szlakiem. Ludzie, którzy witali nas bardzo serdecznie w wioskach i miejscowościach, dzielili się z nami posiłkami oraz napojami, co pomagało nam w dzisiejszym pielgrzymowaniu i trudzie. Zapraszamy do dalszego śledzenia naszego pielgrzymowania.